Taką pieśń będziemy śpiewać jutro. Posypmy głowy popiołem. Dzisiaj o 40 dniach. Dawno niczego nie nagrywałem, ale właśnie w związku z tym jutrzejszym dniem mi się taka <laughs> nieodparta chęć naszła mnie nagrania nowego filmu. 40 dniach. O 40 dniach. 40-dniowy czas umartwienia. Tak. Jutro rozpoczynamy. Na pewno? Przeczytam Wam modlitwę nad darami, która będzie jutro w czasie liturgii odmawiana. Ze środy popielcową. Jutro, czyli środa popielcowa. Panie nasz Boże, przyjmij ofiarę, którą uroczyście składamy na rozpoczęcie Wielkiego Postu. Wysłuchaj nasze modlitwy i tak dalej, i tak dalej. Czyli jutro składamy ofiarę na rozpoczęcie Wielkiego Postu. I od jutra 40 dni. Policzcie sobie, dokąd te 40 dni, <clears throat> czyli dokąd trwa Wielki Post. Według tej modlitwy. Ale mamy modlitwę też, która będzie odmawiana w niedzielę najbliższą, w pierwszą niedzielę Wielkiego Postu. <clears throat> Posłuchajmy. Modlitwa nad darami. Liturgii mszy świętej w pierwszą niedzielę Wielkiego Postu. Panie nasz Boże, spraw, abyśmy z należytym usposobieniem złożyli Tobie tę ofiarę, którą uroczyście rozpoczynamy zbawienny dla nas okres Wielkiego Postu. Zaraz, zaraz. W środę popielcową mieliśmy przyjmij ofiarę, którą uroczyście składamy na rozpoczęcie Wielkiego Postu. We środę popielcową. A w niedzielę mamy z należytym usposobieniem, abyśmy złożyli Tobie tę ofiarę, którą uroczyście rozpoczynamy zbawienny dla nas okres Wielkiego Postu. To chwileczkę, bo czegoś to nie rozumiem. Ale ktoś z Was rozumie, to niech mi wytłumaczy. W komentarzu na przykład do tego filmu. <clears throat> Kiedy rozpoczynamy ten Wielki Post w takim razie? I ile on trwa? Co z tymi 40 dniami? Od kiedy do kiedy? I coś Wam powiem.
Wydaje mi się, że te niejasności są spowodowane pewnymi, jakby to powiedzieć, już kiedyś o tym mówiłem, nagrywałem film, <laughs> pewnym frontem do klienta. Może w tym przypadku, może akurat mniej troszkę, ale po prostu no, dzieją się takie rzeczy w Kościele, że zatracane są pewne znaki, które kiedyś były bardzo czytelne. No chociażby ten właśnie znak 40 dni. Tutaj. Tak naprawdę jedni tłumaczą, że tak, drudzy tłumaczą, że tak. Jedni liczą tam, że do niedzieli Męki Pańskiej trwa Wielki Post, potem jest Wielki Tydzień. Inni mówią, że do Wielkiego Czwartku trwa Wielki Post. No bardzo różnie to wygląda, tak? No są po prostu różnice w interpretacji. No bo dlaczego? Dlatego, że zmiany, tak? Przed Soborem Watykańskim II w ogóle kalendarz liturgiczny w Kościele był troszkę inny niż jest teraz po Soborze. No nastąpiły zmiany. Dlaczego? No nie wiadomo dlaczego. No, żeby coś ulepszyć, tak? Zapewne. <clears throat> Jest takie piękne powiedzenie. Nie należy naprawiać tego, co działa. Nie wiem, czy w tym przypadku ono jest uzasadnione, czy nie. To Wam zostawiam do przemyślenia. A dlaczego <laughs> mówiłem o tym frontem do klienta? No bo będzie zaraz następne 40 dni. 40 dni po zmartwychwstaniu nastąpiło wniebowstąpienie. Prawda? W 40 dniu po zmartwychwstaniu. No teraz się okazuje, że wniebowstąpienie mamy wcale nie w 40 dniu, dlatego że no komu by się chciało w jakiś tam czwartek przychodzić do kościoła. Nie? Może komuś by się chciało, ale tak trudno to jest, nie? Dlatego przesuńmy to wniebowstąpienie na niedzielę, nie? Żeby więcej ludzi przyszło, bo tak to mniej ludzi przyjdzie. No ja chciałem przypomnieć tylko, że kiedyś za przychodzenie na mszę świętą to można było stracić życie. Tak? Więc pewna trudność występowała. A teraz, no cóż, tak żeby żadnej trudności nie było, no to likwidujemy 40-dniowy okres od zmartwychwstania do wniebowstąpienia. No bo a co tam to, żeby przejmować 40 dniami? No jak będzie 43 czy tam 4, to się nic nie stanie. Tak? No ale właśnie.
No to chyba tyle na dzisiaj. No i tak troszkę wyszło, że krytykuję coś, tak? No owszem, krytykuję. Krytykuję takie no, po prostu no właśnie wychodzenie do ludzi kosztem likwidowania jakichś tam wyrzeczeń, które są jednak konieczne. Tak, konieczne są w życiu człowieka pewne wyrzeczenia, żeby coś do czegoś konkretnego, żeby jakąś wartość osiągnąć. Tak? To jest potrzebne wyrzeczenie. Jeżeli się to robi z coraz mniejszymi wyrzeczeniami albo w ogóle bez, to ta wartość przestaje być wartością.